Czy jestem dupkiem za to, że powiedziałem tacie, że skutecznie uczynił mnie bezdomnym? Ja, dwadzieścia dwa lata, wyprowadziłem się od ojca około jeden i pięć dziesiątych roku temu. Umówił się ze mną, że zawsze będę mógł wrócić do domu, jeśli będę miał zbyt duże problemy finansowe, jestem studentem i pracuję w pełnym wymiarze godzin. Moja umowa najmu kończy się pierwszego września i od około lipca on i ja byliśmy zgodni co do tego, że mogę wprowadzić się do niego z powrotem od września. Szybko do przodu do dzisiaj. Napisał do mnie niespodziewanie i powiedział, że jego obecna dziewczyna nie zgadza się, abym tam mieszkał i że muszę wymyślić coś innego. Uzasadniła to tym, że nie chce słyszeć mnie w piwnicy późno w nocy, ponieważ wychodzę z pracy bardzo późno, byłbym cicho, największym hałasem byłby alarm włączający się na pięć sekund po otwarciu drzwi. Powiedział mi to dwa tygodnie przed końcem mojej umowy najmu. Próbowałem się bronić i powiedziałem ojcu, że od miesięcy byliśmy zgodni co do tego, że mogę się wprowadzić z powrotem, ale on nadal odmawia. Powiedziałem mu, że właśnie skutecznie uczynił mnie bezdomnym i że gdybym wiedział wcześniej, że nie mogę się z powrotem wprowadzić, szukałbym gdzie indziej. Powiedział mi, że muszę dorosnąć i poradzić sobie z tym jak dorosła osoba, rozwiązać własne problemy. W tej chwili większość właścicieli nawet nie wynajmuje mieszkań na pierwszego września. Będę musiał znaleźć mieszkanie na pierwszego października.